Siema saunowicze albo przyszli saunowicze, jeżeli trafiliście na ten kanał, to prawdopodobnie interesuje Was content sauny. Dzisiaj sprawdzimy, ile sauna zużywa prądu, więc chodźcie ze mną. Gasimy tu światło. Let's go. Dobra, mamy licznik. E, zaraz znajdziemy. Nie jestem pewny. O, to chyba to. Dobra, czyli mamy pięćset czternaście przecinek dwa kilowatogodziny, kilowatogodziny dokładnie. E, no teraz jedynie co działa, to tylko czujka na garażu. E, więc ona, powiedzmy, że jest marginesem błędu. I mamy godzinę, którą my mamy godzinę, czekajcie, piętnasta trzydzieści dziewięć. Dobra, idę, włączę saunę. To się kurwa... O. Wrócimy tutaj. Dobra, i idziemy. Ledy się już palą, ale idziemy jeszcze piecyk włączyć. I nagrzejemy saunę do dziewięćdziesięciu stopni. Zrobimy później dwie bądź trzy sesje. No i zobaczymy, ile zużyjemy prądu. Tu mamy programator. O, co tak ciemno. Dobra. Włączamy. No i dobra. Sauna się piecze. Ostatnio nam spadły te kamyki. Za dużo ich chyba napchaliśmy. Ale też dokupiliśmy mniejszej frakcji, tak żeby tam dobrze powpychać między grzałki. Saunę włączyliśmy o piętnastej czterdzieści. O szesnastej trzynaście mamy już czterdzieści osiem stopni. Jest to screen z aplikacji, którą sterujecie sobie poprzez Wi-Fi. Bardzo przydatna rzecz, polecam w stu procentach. Dobra, sauna jest dogrzana do osiemdziesięciu pięciu stopni, ale już wbijamy, bo Weronisia mi tu marudzi, że jest zimno na dworzu. E, więc y, no, zrobimy sobie dwie sesje, pewnie piętnastominutowe. No i zobaczymy, ile sauna potrzebowała prądu, żeby nagrzać i żeby w niej posiedzieć.
No i dobra, jeszcze ważna informacja. Dzisiaj na zewnątrz mamy jakieś osiem stopni. Eee, no na pewno sauna szybciej nagrzałaby się, gdyby temperatury na zewnątrz było trochę więcej. My jesteśmy już w środku, także chillujemy i wracamy do Was po seansie. Jeszcze krótka przebitka zimy, którą udało uchwycić się na kamerze. No i nastała ta chwila, o której każdy saunowicz marzy, śni po nocach, czyli o śniegu, w który będzie mógł się wytarzać wieczorem. My to dzisiaj uczynimy. Jest piękna zima. Mówią, że ma spaść do siedmiu centymetrów, więc na pewno dzisiaj zrobimy jakiegoś aniołka. No coś pięknego. siedemnasta dwadzieścia, siedemnasta dwadzieścia dziewięć, wyłączamy saunę i sprawdzimy zaraz, ile zużyła prądu. No i dobra, idziemy, zobaczymy. <coughs> W międzyczasie zrobiło się dość ciemno, no ale mamy trzynastego grudnia dzisiaj. Dobra. Nie wiem, czy ja to zamknąłem, czy nie? Nie, zamknąłem. Nie ten. No kurwa. O. Jakoś tak. Dobra. Klikamy. pięćset dwadzieścia osiem i dziewięć kilowata. Teraz chyba było pięćset trzynaście na początku. Sprawdzimy, jaki jest koszt tutaj, jaka taryfa była o tej godzinie. No i podsumujemy. No i dobra, zużyliśmy piętnaście kilowatogodzin. Jedna kilowatogodzina za energię czynną w taryfie G jedenaście to jest pięćdziesiąt pięć groszy netto, co nam daje około osiemnaście złotych brutto. Dajcie znać, czy to dużo, czy to mało, co o tym myślicie. Sauna była włączona przez około dwie godziny, zrobiliśmy dwie sesje po piętnaście minut. Według mnie, biorąc pod uwagę to, jakie korzyści płyną z sauny i to, że jest to nasza prywatna część relaksu, to są to znikome koszta w stosunku do całej reszty. Oczywiście nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, dajcie łapkę w górę i zostawcie po sobie jakiś komentarz.